piętnastego kwietnia w budynku głównym Starostwa Powiatowego w Kozienicach z inicjatywy starosty kozienickiego Andrzeja Junga odbyło się spotkanie wielkanocne, w którym uczestniczyli burmistrz gminy Kozienice i wójtowie gmin powiatu. Obecni byli także Małgorzata Bebelska, wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Kozienickiego, Józef Grzegorz Młaśnicki, wicestarosta powiatu oraz Roman Wysocki, dyrektor Szpitala Powiatowego w Kozienicach.
Chcemy, by to spotkanie i te życzenia, które sobie będziemy składać, byście przekazali mieszkańcom gmin naszego powiatu. Z okazji świąt Wielkiej Nocy składamy Państwu w imieniu Zarządu Rady Powiatu, pracowników starostwa, jednostek organizacyjnych Starostwa Powiatowego życzenia zdrowych, pogodnych świąt. Świąt spędzonych w gronie rodziny, przyjaciół, by atmosfera, tajemnica tych świąt towarzyszyła nam przez cały rok, by był spokój, by napełniła ta tajemnica nas wiarą i nadzieją. Wesołych świąt, wszystkiego najlepszego. I tradycyjnie nie łamiemy się opłatkiem jak święta Bożego Narodzenia.
Dziękujemy.
Tym symbolem łamania jest jajeczko. Zapraszam.
Spotkanie stało się również okazją do poruszenia tematów związanych ze współpracą pomiędzy samorządami a Samodzielnym Publicznym Zespołem Zakładów Opieki Zdrowotnej w Kozienicach.
Ten szpital to jest szpital, który nie służy tylko powiatowi czy gminie Kozienice, służy wszystkim mieszkańcom, a jego możliwości są tak duże, że może jeszcze wychodzić poza i oby tak było, aby kadra, która jest i którą pozyska pan dyrektor, była taka, która otworzy świetlaną przyszłość na kolejne lata powiatowi kozienickiemu.
Tego życzymy, panie redaktorze.